W dzisiejszym filmie. Gościu, przyspiesz, przyspiesz!
Ren, żebrajmy, żeb, żebra... No.
Patrz, ja to mogę oszukać.
Ja, mm, patrz, jak ci wyszczeli.
<laughs> Okej, patrz, patrz na to.
Ty. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dziś ze mną jest Ren.
No hello! <laughs> Kurde.
I dzisiaj, moi drodzy, powrót do G T A Online, do skill testów, parkurów, jak zwał, tak zwał.
Mm, mm. Ale ja przejdę.
Ale popłacz się, Ren, Ren, popłacz się, no chodź tu.
Jadę. Gdzie mam się popatrzeć? Czy...
E, popłacz, popłacz się, popłacz, nie popatrz się.
A, popłacz. To nie, to nie chcę. Zapłaczę dopiero nad twoim grobem.
To jest... Wow!
Co zrobiłeś? Spadłeś?
Poleciałem prosto w dół, chłopie.
Ja też.
Jeszcze eksplodowałeś.
Nawet wybuchłem.
No widziałem właśnie.
Bo jestem podjarany tym skill testem, stary.
Czekaj, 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 czekaj. Ej, stary, patrz, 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 patrz.
Widzę, stary.
<laughs> Ja ci kręcę.
Nie, nie, nie.
Nie, to chłopie.
Ja, ja sobie zglebuję, a on takim driftem idzie.
Chłopie, widziałeś to? Czekaj, czy tu mogę przejść?
Widziałem.
Czy to jest checkpoint?
Ja nawet, dobra, teraz nie hamuję.
Daj mi checkpointa, nie? Nie, no słuchajcie, to było po prostu najbardziej epicki chyba moment póki co.
Hamuję teraz tutaj dopiero. Dawaj, w piłę zagramy tutaj.
A dopiero się odcinek zaczął w sumie. No, racja. A to ten, to ten, Ren, żebrajmy, żeb, żebrajmy teraz o łapki szybko.
Gościu, przyspiesz! Przyspiesz! Dobra, żebram o lajki. Zostaw lajka, nie bądź fajka.
Tak. Zos-, nie bądź fajka, zostaw laj-.
<laughs> O, dzięki, żeś mi tutaj...
No i chyba ktoś nie zostawił.
Chyba tak, chyba tak.
Chyba ktoś nie, chyba ktoś nie zostawił, ewidentnie, no nie?
Yy, mówię ci, słuchaj.
Chłopie. Dobra, w razie czego jest tryb G T A, więc można... Ej, poważnie tu nie mogę ten?
A co ja jestem, Joszelka?
A, no właśnie.
<laughs> Ale żem powiedział, nie?
Ale ja przepraszam bardzo, ty też regularnie tam wybiegałeś, po prostu jak tam ten, to widziałem, że z buta cisnąłeś.
Nieprawda, nieprawda. Z buta to ci mogę zaraz pocisnąć, że zobaczysz, nie? Wylecisz poza mapę i... <laughs>
No, zobaczymy, zobaczymy, no.
Będziesz mi tutaj insynuował kłamstwa.
Czekaj, bo tu trzeba równo.
E, tu musisz skoczyć jak coś tam, na tej pomarańczowej rampie, tak, jak coś, jak coś.
No mo-, tak, dokładnie, możesz mi skoczyć bardzo dokładnie, tak, w rzeczy samej.
Co ty powiedziałeś?
Co?
Co ty powiedziałeś? Jesteś toksyczny.
To się wytnie, powiedziałem.
Jesteś toksyczny.
Sam jesteś toksyczny.
<laughs> Ale się z ciebie jad wylewa, ja już to widzę na tej kamerce, nie?
Sam jesteś toksyczny. <laughs> A ono trochę czerwieni tutaj, ogólnie trochę kolorystycznie się zmieniło, więc ja tak czerwono tutaj agresywnie mam teraz.
<laughs> Nie! Dlaczego spadam, no?
No tak. No tak, czerwony teraz mam tutaj otoczenie takie.
<laughs>
Tak czerwono tutaj mi. O.
No właśnie widziałem, ale ogólnie to...
Co? Co? Nie, co? Chcesz brzydko skomentować?
Co mam brzydko skomentować?
Mam cię... No właśnie, ale co chcesz?
Nie no, masz lepiej, ja sam kombinuję, jakie mogę sobie tutaj, kurde, ramki porobić, czy coś tego. Nigdy mi nic nie pasuje. No ja chętniej to zaraz będę bez kamerki nagrywał, to będę mógł znowu przeklinać, nie?
Ramkę?
Mówić brzydkie słowa.
Eee, co?
Czy też ten zjazd nie jest za długi w ogóle?
Eee, nie, wiesz co, ogólnie jakiej ramki?
Jest też...
Jakiej ramki? O czym ty mówisz? Ramkę to ty, chłopie...
A ramki do kamerki, no co, do czego?
A, okej. Nie, no to takie trochę mało męskie jest, żeby ramkę dawać, wiesz, ci powiem.
No to przecież masz jakąś tam.
Ja żadnej ramki nie miałem, tylko cień. Ja rzucam cień po prostu, bo jestem, jestem wielki.
Aha. Duży? Jesteś byczy?
Tak.
Jesteś ogromny?
Jestem byk.
Robisz cosplay Obelixa?
Nie, ten guzik! O, dobra. Nie, bo, bo nie O.
Nie podoba mi się ten zjazd. Jest taki długi i musisz cały czas uważać.
Nie jesteś przyzwyczajony do długich, rozumiem, zjazdów. <laughs>
Tak, zwykle miewam krótkie zjazdy, nie? Na przykład osobowości.
O, rany. Nie muszę oddalić kamerkę, bo naprawdę ciężko tu się jedzie, bo ja mam...
<laughs> Ja też oddaliłem tą kamerkę tutaj. Mówię ci, to jest, to jest za długie, nie?
Ja trochę zesrany tu jestem, muszę ci powiedzieć.
To jest za długie, no.
Nie, no jestem przyzwyczajony do długich i grubych y, takich tych, więc y, wiesz.
A. That's what she said. Uuu.
O, proszę bardzo. Elegancko. Y, o.
No, jakby się nie mogło zakończyć to glebą, no.
Masz tam checkpoint? A. A tam checkpoint miałeś, no nie?
Nie, a co chcesz zrobić? Chyba...
Co?
Chyba jesteś toksyczny.
Nie jestem.
Obyś spłonął w czeluściach Hadesu.
Dobra, e, jadę se dalej. Proszę do mnie nie strzelać.
Spłoń w czeluściach Hadesu.
Czekaj, gdzie tu jest? Gdzie mam jechać w ogóle?
Z... Pamiętaj, że ja jestem pamiętliwy.
Czekaj, tu?
Znajdę taki moment, który będzie ci w życiu tak przeszkadzał, a ja wtedy wystrzelę.
Nie, ale ja ci po checkpoincie zrobiłem. Ja ci uczciwie, bardzo ładnie, wiesz...
Wiem, ale ja zrobię to nieuczciwie. Bo jestem taki.
Oho. Oho.
Do samego wodza fikasz, gościu.
Ej, to jest przerąbane. Do czego? Kogo? Co?
Powiedziałem. Jeśli tego nie słyszałeś, to musisz zatrzymać nagranie, sprawdzić sobie wszystko.
Yy, powtórz? <laughs> Powtórz.
Nie no, na ostatnim kafelku mam się wywalić zaraz? Nie. Nie. Nie.
O, czekaj. Ej, tu checkpointa nie ma.
Okej.
Gdzie jest checkpoint?
Chyba się udało.
Jak nie tędy? Gdzie mam pojechać niby? Przepraszam bardzo.
Coś...
Jest gdzieś checkpoint?
Coś ty odwalił. Co to za trasa? Mówiłeś, że to będzie łatwe.
Aha, no poważnie? No bez jaj! Chłopie, ja minąłem checkpoint, pojechałem dalej.
<laughs> Nie, nie mów, że to miało być łatwo.
Muszę teraz wracać.
Dobra, nie chcesz, idź sobie złap to.
No miało być łatwo, mówiłem.
Gdzie jest ten checkpoint?
Czekaj, nie!
Tutaj u góry jest.
Tu, tędy jedź tu, no.
Ej, też, też bym minął teraz.
Stary, też byś minął, no nie?
Nie wierzę.
O.
No nie wierzę, no kto tu...
Nie, no ja pojechałem po prostu dalej, no bo co, no będę stał w miejscu bez sensu.
Łączony checkpoint, po co to było? Niby dobrze, że możesz się tu zrespić w połowie drogi, ale...
Ja cię kręcę, ale to był straszny troll.
Ale trollololo.
Straszliwy troll to był, naprawdę. E, dobra, a teraz...
Się właśnie dziwiłem, myślałem, że chcesz na początek wracać. A tu proszę, nie chcesz wracać na początek.
Co? Nie, nigdzie nie chciałem wracać, ja po prostu ten, tak.
Bo był tutaj ten checkpoint.
Ja ci pojechałem pomóc, widzisz, jak jestem dobry? Najpierw cię strzeliłem, bym powiedział, że jestem toksyczny, a później e, przywróciłem i ci pokazałem drogę.
<laughs>
No, jestem, jestem twoim, jak to się mówi?
O.
Mm.
Yy, o, czekaj.
Ej, to można oszukać, stary, nawet.
Ja cię prowadzę za rękę. No.
Patrz, ja to mogę oszukać.
Ja, mm, patrz, jak ci wyszczeli.
<laughs> Okej, patrz, patrz na to.
Ty.
Patrz, wylądowałem na dole.
Bez jaj.
Wylądowałem na dole, więc nie wybuchłem.
Kurde, stanął mi znowu. Czekaj.
<laughs> Musisz potem o tym porozmawiać z Joszelką.
No stary, nie mogę przejechać, bo mi staje.
Nie ze mną, ja nie jestem zaciekawiony. <laughs>
O, dobra, jest. Musiałem przeskoczyć go, wiesz, bo tutaj chyba tędy. Dobra.
O stary, patrz to.
I co, i co, i co, i niby...
<laughs> Gdzie jestem? Jestem nad tobą teraz, nie? I tam jest, tutaj jest checkpoint.
O!
I po prostu mogę sobie na ten checkpoint skoczyć. Oszukałem. Oszukałem system.
No chyba sobie jaja robisz.
Pyk.
Czekaj, zaraz.
No i jestem na tym checkpoincie i sobie podjeżdżam pod tą rampę. No i gratuluję.
No co za gościu?
A gdzie jest kolejny checkpoint?
Oszukałeś, ej. Tak się nie robi. Widzowie, napiszcie w komentarzach, Ren, ty oszukisto.
Jeśli możesz sobie w życiu, powiem tak.
Oszukujesz. Po prostu zwykły oszukista.
Jeśli, niech się znajdzie taki widz, który sobie w życiu nie ułatwia życia. O, tak wam powiem.
Nikt nie mówi, że ma być łatwo.
<laughs> Nikt nie mówi też, że ma być cały czas trudno. <laughs>
E, tak, oczywiście.
O, tego skill test, tego checkpointa też można oszukać.
Dobra.
Spoko, ale tym razem tego nie zrobię.
Ja, mhm. Mamę sobie oszukaj.
Co ty?
<laughs>
Nie jestem taki. Oszukałeś kiedyś swoją mamę?
No. A ty nie? Że lekcje zrobiłeś, albo że wcale nie grasz w gry teraz, tylko się uczysz?
<laughs>
<laughs> Nie było tak? Przepraszam bardzo. No.
Ja nie wiem, nie pamiętam.
Niech napisze w komentarzu ten, yy, kto tak nigdy nie ten zrobił. Wszyscy oszukali kiedyś.
Ja...
Chociażby małym kłamstewkiem jakimś.
Gościu, ja byłem, jestem na tyle zdolny, że ja lekcje odrabiałem wracając do domu, nie?
A, okej.
W tej trasie, wracając do domu, to już odrabiałem lekcje.
Ja, mhm. Ja myślę ogólnie, że tutaj, wiesz, z lekcjami to to wiesz jak było.
<laughs> Były takie chwile w podstawówce, że ja zadanie miałem zrobione, jak było już zadane na ten, nie?
Albo,
Do domu, a ja jeszcze w szkole je zrobiłem. Nie wiem. To była inna faza.
albo jak dostałeś jakąś ocenę na przykład, y, niefajną, jakąś tam, wiesz, y, niefajną <chuckles> po prostu i mama pyta, no co tam było w szkole?
Ja nie dostawałem takich. <laughs> Ja nie dostawałem takich.
Nic. <laughs> To też jest kłamstwo.
<laughs>
No, albo jak, albo jak zapytała, czy ten, czy jakąś, czy dostałem, jakie oceny dzisiaj dostałem i na przykład pominąłem tą złą ocenę, no nie, że to, że to poprawię, zanim do wywiadówka przyjdzie, to ja to poprawię, nie?
Nic, naprawdę.
No.
No słuchaj, teraz mają dostęp do e-dzienników takiej, tak, takiej rodzice i ciężko jest oszukać.
No ja wiem właśnie, no widzowie są poszkodowani strasznie teraz, yy, bo cokolwiek się nie stanie, gdziekolwiek się nie pójdzie, cokolwiek się nie zrobi, nie przyjdzie, nie pójdzie, nie coś dostanie jakąś złą ocenę, to to wiadomo, od razu wiadomo w ciągu pięciu minut, nie?
Dosłownie, nie?
<chuckles> Wprowadzenia.
Do dziennika.
To, no, ja się tak, ja się zgadzam, ja się zgadzam.
Mama jeszcze powiadomienia pewnie ma włączone w telefonie.
<laughs> Głośność na full, jasność, jasność na full.
Tutaj jak ten, przyjdzie pała, no to od razu powiadom, nie?
Panie syn dostał. O, ja już tu byłem.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wrócisz do domu, a już wiesz, że pas, pas rozgrzany jest, nie?
Ja już tu byłem, ja już tu byłem, tak.
<chuckles>
Nie no, dzisiejsze dzieci nie są bite i wychowywane, co ty?
Ojciec czeka.
To jest pokolenie TikToka.
Tak, no wiem.
<laughs> Ja to wszystko mówię teraz, nie będę tego wycinał.
Nie, ale ogólnie właśnie, a jeżeli chodzi o ten, o pokolenie obecne, to podobno to jest pokolenie beta. I wszyscy po prostu nad tym bardzo ubolewają, bo beta to jest tak jakby, wiecie, jeszcze niedorobiony po prostu program.
<laughs>
Eee, jest w wersji testowej.
Wszystko wypuszczone w wersji beta, tak, wersja testowa. O, siemanko, to jestem tu za tobą, panie kolego.
No więc... Y... No daj spokój!
Nie, nie wiem. Chyba się, chyba się stoczyłeś.
O żeż ty!
Ale to nie była moja wina.
Chyba ty się stoczyłeś.
To nie była moja wina.
Stoczyłeś się. No.
<coughs> Dzięki.
Proszę bardzo. Dobra.
Stary, ale ja tak sobie zastanawiam się, ja się jeszcze na, nie wspiąłem na szczyt, żeby się stoczyć.
Yy...
Więc jeszcze tutaj muszę czekać.
A to nie trzeba się wspiąć na, na szczyt.
No jak nie?
Myślisz, że Menel pod Żabką to ten, to on ogólnie y, był kiedyś na szczycie?
<laughs>
Może co dziesiąty tak, ale niekoniecznie wszyscy.
I ja nie wiem. Ja nie wiem.
I w ogóle czemu podejmujesz takie ciężkie dyskusje na skill teście? Dajcie znać w komentarzach, żebyś...
Gościu, to ty coś gadasz o jakimś <laughs> menelu z żabki.
To ty mówisz o menelach pod Żabką.
<laughs>
Stary. No. Nie, napiszcie w komentarzach, nie poruszajcie takich tematów, bo rodzice mi zabronią oglądać.
Po prostu jest tak. Nie, każdy by chci- każdy by chciał mieć taką wolność w życiu. Każdy by chciał mieć taką wolność w życiu, jak ma menel spod żabki.
Tak. Nie. Co?
<laughs>
Chyba, chyba niekoniecznie, wiesz? Nie wiem. Jak chcesz, to nie ma problemu, załatwimy ci, myślę, wiesz. To nie jest problem, naprawdę.
Jak, jak chcesz mi załatwić? Zbanujesz mi kanał?
No.
Założę nowy.
Co? Założę sobie masz nowe majty.
<laughs>
Tyle ci powiem. E, dobra.
Czy, czy ktoś w dzisiejszych czasach chodzi jeszcze w majtach? Albo w slipach?
A kalesony, te kalesony to ty masz?
Co ty, gościu, do mnie gadasz?
No.
Jakie kalesony? Jestem tym typem...
Jadymy.
No weź, no!
Pa, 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 utrzymałem się. A ty nie. Sorry.
Mhm.
Nie, ja naprawdę nie, nie wytrzymałem po prostu, ja jechałem. O.
Zaraz dostaniesz. Wiesz, co to jest konklawę? Zaraz będziesz miał.
Co ty mu, o czym ty gadasz? Gdzie ty jesteś?
Będziesz miał miłe spotkanie ze mną zaraz.
Nie, nie, spokojnie.
Spróbuj, no.
Jedź spokojnie. Ja tylko mierzę ci prędkość. Co ty zrobiłeś?
Jasne.
Czemu ty się wyrąbałeś? Ej, stary, ci tylko mierzyłem prędkość. Ja nawet nie strzeliłem.
Patrz.
Ja, dobra. <clears throat> Ren się cyka. Ja muszę, ja jadę, bo się Ren cyka.
Jedź sobie, nie wracaj. Nie chcę cię tu już więcej widzieć.
No.
Ha.
Co?
Ha.
To jest koniec.
Ha.
Złożyłem papiery rozwodowe.
Ha.
Musimy się rozstać.
Dobra.
Dokładnie. Gdzie ty tam?
Jest coś z tym najlepsze, że pół komputera jest moje, nie? Od ciebie.
Co?
Pół twojego komputera jest moje, więc byczku.
E, czekaj. Tu jest.
Dawaj kartę graficzną i procesor.
Aha, tu. O, dobra, dobra.
Resztę mam. <laughs>
E, dobra, cyk, proszę bardzo. Elegancko, słuchajcie, no nie, no to jest naprawdę easy skill test, bo robimy to easy raily, więc ten parkour to jest piękny po prostu.
e, no ja się czuję, jakbym już spędził tutaj trzy godziny.
Co ty gadasz? Jakie trzy godziny?
No wiesz, tyle to G T A odpalałem, że to szok.
O. Tylko ja tu finisza widzę.
No nie finiszuj, nie finiszuj już, nie finiszuj.
Stary, ja tu finishera widzę. Dobra, czekam na ciebie.
Wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj.
Czy nie, czy nie?
Dobra. Zatrzymaj powietrze, wstrzymaj powietrze, rusz ziemię.
Skoczysz.
Okej.
Dobra.
Mam hamować? Nie hamuję.
Nie, nie hamuj! Jadę! Do mety! <laughs> Serio?
Dlaczego do mnie strzelałeś?
Czemu ty się wyrąbałeś?
Nie, już no wyhamowałem, no.
Ja nie strzelam! Ja nie strzelam, stary, o czym ty mówisz?
Pyk, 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 pyk.
Ej, to ja... Ja nic kompletnie nie strzelał.
No i jestem drugi, kończę drugi.
No.
No i to jest bardzo dobry wynik.
No, ładnie skończyłeś. E, I co, chyba tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Dosłownie tak.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pa pa!
Na razie, do następnego.